Pracujemy z pasją i efektywnością każdego dnia.
Uwielbiam swoją pracę. A wskaźnik zaangażowania w ostatniej ankiecie na poziomie 82% mówi sam za siebie.
Nasz zespół to ludzie o różnych umiejętnościach i doświadczeniu. Dzięki temu innowacyjnie podchodzimy do każdego wyzwania.
W roku 2024 podpisaliśmy Kartę Różnorodności i znaleźliśmy się w gronie pracodawców najbardziej zaangażowanych w Polsce pod względem różnorodności i inkluzywności.
Uczestniczymy w międzynarodowych projektach, kursach językowych i innych ciekawych programach. U nas każdy ma szansę na rozwój.
Wprowadzamy nowe technologie, digitalizację i automatyzację, by zwiększyć produktywność i jednocześnie bezpieczeństwo pracy.
Promujemy rozwój zawodowy wśród młodych ludzi poprzez współpracę z lokalnymi przedszkolami, szkołami i uczelniami.
Działamy na wielu obszarach, m.in. z Fundacją Różowe Skrzyneczki i lokalną drużyną klubu sportowego Olimpijczyk.
Stawiamy na otwartość, współpracę i wzajemne wsparcie. Sprawnie działa nasz program wewnętrznej rekomendacji. Średni staż pracy to u nas 15 lat. Tworzymy zgraną paczkę.